Hej, tu Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w 30. odcinku nowego poradnika do gry Anno 1800. Dzisiaj odblokujemy Enbesę. Ekspedycja powinna być już na samej końcówce, więc zrobię teraz to wydarzenie i za chwilę powinniśmy być w Enbesie. No i mamy odblokowaną krainę lwów. Ja filmik pominę. Pięknie. Płynęliśmy do krainy lwów. Teraz normalnie ja bym ten statek wysłała od razu w ekspedycję do Przylądka, jednak w czasie ekspedycji tutaj dostałam lwa i go wymieniłam za rację, więc ja najpierw ten statek odeślę do Starego Świata, zmienię tutaj ten układ, wezmę jakieś racje i dopiero wtedy tą ekspedycję do Przylądka wyślemy. Ketema się pyta, czy chcemy towarzyszyć mu w jego podróży. To tak naprawdę, czy chcemy wykonać misję fabularną związaną z Enbesą. Ja te wszystkie misje fabularne Enbesy wykonałam w oddzielnym cyklu i po prostu w opisie dam Wam link, gdzie możecie zobaczyć, w jaki sposób ja tą misję fabularną wykonałam. Moim zdaniem tak, aby uzyskać najlepsze możliwe zakończenie. Tutaj tego robić nie będę, więc tutaj nie zgodzę się na to. Dostaję powiadomienie, czy chcę na pewno wyłączyć główny wątek fabularny. Tak, chcę to zrobić, jestem tego pewna. Nie chcę tych misji fabularnych wykonywać w tej rozgrywce. Muszę teraz poczekać, aż Ketema się odezwie raz jeszcze i zaproponuje mi kliper z materiałami potrzebnymi na zajęcie pierwszej wyspy. I zwróćcie proszę uwagę, że tutaj wyspy zajmuje się za pośrednictwem desek lokalnych tutaj oraz cegieł z błota. Wobec tego tak naprawdę tych materiałów nie pozyskacie w żadnym innym świecie. To są materiały lokalne. I tak naprawdę zajmę sobie tą wyspę, która jest po drugiej stronie cesarza Ketemy. No i teraz stajecie przed dosyć ważną decyzją, co chcecie w tym momencie zrobić. Wiadomo, że pierwszą wyspę zajmiecie, no bo na to macie potrzebne produkty. Jednak, aby zająć następną wyspę, potrzebne są cegły z błota, które są w tym momencie problematyczne, ponieważ cegły z błota możemy produkować dopiero po awansowaniu pasterzy na starszych.
A ja w tym momencie nie mam nic. Mam po prostu pustą wyspę, którą za chwilkę zajmę. I to jest decyzja, jaką tak naprawdę każdy z Was musi podjąć indywidualnie, co chcecie w tym momencie zrobić. Opcje są dwie. Zajmujecie pierwszą wyspę i po prostu Enbesę olewacie. Wrócicie do niej w przyszłości, kiedy tak naprawdę ta Enbesa będzie Wam potrzebna. Enbesa będzie potrzebna dopiero na poziomie inżynierów, a nawet powiem więcej, dopiero na poziomie inżynierów, kiedy będziecie chcieli rozwijać uczonych. Więc tak naprawdę jest to dosyć odległy etap, do którego nam w tym momencie jest jeszcze bardzo daleko. Więc ta opcja wydaje się mieć sens. Skoro tego nie potrzebuję i jeszcze długo nie będę potrzebować, no to więc po co to robić? Odpowiedź na to jest bardzo prosta. Ponieważ kiedy zostawicie Enbesę na tak długo samą, wówczas wiele wysp do tego momentu, kiedy będziecie tą Enbesę potrzebować, zostanie zajęta przez boty. To nas prowadzi do drugiej możliwej opcji. Poświęcić teraz chwilę czasu, wyprodukować te cegły z błota i zająć kilka najlepszych wysp. Przez kilka najlepszych wysp rozumiem wyspy, które mają co najmniej 3 albo 4 pozycje nad rzeką. Pozycje nad rzeką w Enbesie są bardzo ważne. I tak, aby mieć komplet wszystkich żyzności. Tutaj mam siemię lniane, mam hibiskus, mam trawę tef i mam przyprawy. Ale na przykład nie mam homarów, nie mam indygo, nie mam możliwości pozyskiwania wosku od pszczół. Wobec tego bardzo wiele żyzności mi tutaj brakuje i ja pójdę po opcję drugą. Ja rozbuduję tą wyspę do takiego niezbędnego minimum, zacznę tą produkcję tych cegieł z błota i zajmę kilka wysp tak, aby mieć wszystkie wymagane żyzności. Jak budować Enbesę? Wszystko znajdziecie w tym dodatkowym cyklu, gdzie wyjaśniam to wszystko krok po kroku. Jak budować Enbesę pokażę również i w tym cyklu, ale pokażę to dużo później, kiedy ta Enbesa będzie nam dopiero do czegoś potrzebna. Na chwilę obecną rozbuduję ją po prostu szybciutko. Dobrze, wrócił mi statek z ekspedycji, który wysłałam tutaj do Starego Świata. I teraz ja bym chciała wysłać ekspedycję do Przylądka od razu, ale taka ekspedycja odblokowuje się dopiero na poziomie 750 rzemieślników. Ja ich mam 600. Wobec tego awansuję, żeby mieć 750 i za chwilkę będziemy widzieli, że odblokuje się ekspedycja nowa. Mam 800 rzemieślników i widzimy, że od razu wskoczyła ekspedycja. Gdzie jest nasza królowa? To jest właśnie ekspedycja do Przylądka. Potwierdzamy.
A bold new expedition.
I od razu odezwał się kapitan, więc wyślijmy ekspedycję. I niech ten stateczek już tą ekspedycję płynie. Pierwszą wyspę mam w sposób minimalny rozwiniętą. Widzimy, że cegły z błota już mi się produkują. I tak naprawdę mam już też odkryty świat. Więc ja zajmę tą wyspę. Ma 4 pozycje nad rzeką, indygo i przyprawy. Tą wyspę również ma 4 pozycje nad rzeką. Tą wyspę. I tak naprawdę chciałabym jeszcze mieć jedną z hibiskusem, więc tak naprawdę chyba tą. Ale nie wiem, czy mi wystarczy na wszystko punktów wpływu, bo mam ich tylko 138. No i pięknie. Mam wszystko to, co chciałam. Zostały mi 44 punktów wpływu. To jest naprawdę bardzo mało, ale z tym sobie będziemy radzić za chwilkę. Mam zajęte wszystkie wyspy, które mają 4 pozycje nad rzeką. I ostatecznie zamiast tej wyspy zdecydowałam się zająć tą. Też ma hibiskus, ale ma 3 pozycje nad rzeką, więc jest lepsza.
Competitor's island withstood an attack.
I tak naprawdę Enbesę w takim stanie, w jakim teraz widzicie, zostawię nietkniętą przez bardzo długi czas. Tak naprawdę póki nie będę w przylądku, póki nie będę miała inżynierów i póki nie będę myślała o tym, że chcę wreszcie rozwijać uczonych. Czyli przez bardzo długi czas tutaj w ogóle nie będę zaglądać. Jak widzicie, jeden bot już tutaj jest. Zapewne za jakiś czas przypłyną kolejni, więc zajmą sobie te wyspy, które zostały, ale to już mi kompletnie nie wadzi, ponieważ te wyspy, jakie ja będę potrzebowała, aby zapewnić odpowiedni rozwój, już mam, więc wszystko jest super. Na dzisiaj to będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, komentarze, to zostawiajcie je proszę w komentarzu pod tym materiałem. A tak życzę Wam już miłego dnia, przyjemnej gry z Anno i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!